Co roku jeździsz na przeglądy swojego samochodu. Dbasz o to, aby był czysty, odkurzony, aby był sprawny i jeździsz myśląc, że jest cały czas z nim w porządku, ponieważ dbasz o niego. Ale zastanów się tak naprawdę, czy dbasz równie dobrze o siebie samego. Czy chodzisz do lekarza, czy dbasz o swoje ciało, czy dbasz o swój umysł, czy karmisz się myślami, które są pozytywne, które mówią o tobie, że lubisz siebie, kochasz swoją pracę, kochasz świat dookoła, kochasz swoją rodzinę, czy jesteś zadowolony ze swojego życia. Mam dla ciebie jedno ćwiczenie, które pozwoli ci się uspokoić, które nada ci tempa swojego życia bez pośpiechu i relaksu. Połóż się na plecach, zamknij oczy i zacznij rytmicznie, spokojnie oddychać. Wyobraź sobie, że twoje mięśnie się relaksują, że jesteś coraz bardziej spokojny, spokojna i odpoczywaj. Relaks w naszym życiu ma dla nas zbawienne cechy, ponieważ nasze mięśnie, kiedy są napięte, nasz mózg myśli, że pracuje, że ćwiczy, że jest zmęczony, że ciężko haruje. Jeżeli odpuścisz mięśniom, jeżeli staniesz się zrelaksowany, to będziesz także szczęśliwy. Zauważ, czy twój pies, czy twój kot jest napięty. One leżą spokojnie, zrelaksowane. Kiedy je weźmiesz na ręce, masz wrażenie, że przepływają ci przez ręce. Tak samo twój organizm. Żeby zrelaksować, musisz odpuścić, musisz zamknąć oczy, oddychać płynnie i relaksować się. Wyobraź sobie, że twoje mięśnie rozciągają się, że twoje ciało jest coraz cięższe, a twój oddech, wdech nosem, wydech ustami. Trzy sekundy wdychasz, siedem sekund wypuszczasz powietrze i się relaksujesz. Dla niektórych może to jest śmieszne, dla niektórych będzie zabawne, że takie rzeczy się mają, ale właśnie przez to, że się śmiejemy z tego, to nikt nie stosuje ćwiczeń relaksacyjnych, nikt nie stosuje afirmacji, afirmacji, czyli mówienie do siebie w pozytywny sposób. Lubię siebie, jestem pewny siebie, jestem bogaty, jestem zrelaksowany, udaje mi się wszystko, osiągam sukcesy. I wymyśl sobie taką modlitwę, wymyśl sobie taki wierszyk, taki tekst, który zawsze rano będziesz powtarzał, kiedy się budzisz i zawsze wtedy, kiedy zasypiasz. Zauważysz, że po tygodniu, po miesiącu, po dwóch miesiącach, jeżeli będziesz do siebie ciągle tak mówił, to te słowa zastąpią twoje negatywy, zastąpią to, co do tej pory było karmienie, czyli Kładzenie się spać z problemami, wstawanie z problemami, nie chce mi się wstawać, nie lubię tej pracy, nie lubię siebie, w co mam się ubrać i ciągle negatyw, negatyw. Kiedy zasypiałeś, także negatyw, bo nie lubisz tej pracy, bo nie lubisz swojego ciała, nie lubisz swojej rodziny, nie lubisz swojej garderoby. Zacznij zmieniać te myśli na pozytywne. Ale najlepiej to przyjmuje organizm i najlepiej przyjmuje twoja psychika wtedy, kiedy jesteś zrelaksowany, wtedy, kiedy jesteś zrelaksowana. Więc uprawiaj leżenie, uprawiaj oddychanie regularne i uprawiaj afirmacje dwa razy dziennie, a najlepiej trzy razy dziennie. Napisz w komentarzu, czy będziesz w stanie to zrobić i jeżeli tobie się to uda, to napisz, jakie zmieniło to w tobie nastawienie, jak zmieniło to w tobie życie. Trzymaj się, powodzenia, cześć.